Witam wszystkich. Dzisiaj zajmiemy się centralką do napędu B F T DEIMOS A sześćset, zdaje się. Uszkodzenie klasyczne, jak widać, po jakiejś dewastacji przez gryzonie czy inne żyjątka, które po prostu na tą płytę narobiły. No to zaczynamy. Zapewne wiele osób jest zainteresowanych, w jaki sposób taką płytkę się naprawia. Otóż w pierwszej kolejności zacznę albo od umycia jej całkowicie, albo od wylutowania tychże przekaźników tutaj widocznych. Ale myślę, że raczej wezmę to, trochę przemyję, ponieważ ten zapach jest no nie do zniesienia. No czuć po prostu takim wyraźnym moczem. Po umyciu połatamy sobie te ścieżki, które na pewno są tutaj gdzieś yy, po prostu tak skorodowane, że nie ma zwyczajnie przejścia, nie? Zaraz wszystko pokażę krok po kroku, jak to będę robił. Dobra, płytkę zaczynamy od umycia. Trzeba będzie skupić się najbardziej na tych elementach, tutaj na tych re- regionach. Po umyciu wylutujemy te przekaźniki i jeszcze raz ją umyję pod przekaźnikami. Z drugiej strony wygląda gitara raczej, więc no problem będzie, spodziewam się, tutaj pod tym. Tutaj jakieś tam ścieżki, przelotki, raczej ich nie ma, ale nie wiadomo, może na powierzchni tej płytki, tak jakby na tej górnej warstwie coś tam będzie pod tymi elementami. Dobra, więc zaczynamy. Normalnie używamy zwykłej wody z kranu. Zobaczcie, ja leję zwykłą wodę, najzwyklejszą z kranu, żadnych cudów, wynalazków nie używam. Ale powiem wam, że ja już czuję intensywną woń moczu. Najzwyklejszy Ludwik. No i staramy się to wszystko normalnie tak myć, żeby się zapieniło. Po, po całości, nie tylko tutaj, ale bo możemy czegoś, coś przeoczyć, coś nie ten. Nie wiem, czy zwróciliście na, na, na filmie uwagę, ale ta pierwsza nóżka tej żółtej kostki od prawej strony trochę była zaskorodowana, więc trzeba tu będzie dobrze to wymyć i jeszcze później do tego miejsca wrócić, no bo w tym miejscu może nie być kontaktu, styku i płytka nam no, nie będzie działać. Także myjemy tutaj konkretnie, panoramicznie, łącznie z tą, nie wiem, płytką radiową.
Po takim umyciu płytkę trzeba będzie dokładnie wysuszyć. Najpierw trzeba będzie to przedmuchać wszystko kompresorem, nie? No bo e, trzeba wydmuchać spod tych przekaźników wilgoć, spod tego wyświetlacza, spod procesora, spod tych elementów, nie w zakamarkach. Następnie płytka musi zostać podgrzana dosyć mocno, konkretnie, żeby po prostu ta woda cała odparowała. Ja wiem, że niektórzy mogą się łapać za głowę, co się dzieje. No ale to jest normalna praktyka. Tak się robi w serwisach. Można to oczywiście też umyć myjką ultradźwiękową. I też jej używam, ale dzisiaj chciałem się skupić raczej na chałupniczej robocie. Znaczy, no chałupniczej. To no nie jest chałupnicza robota, no tak się robi normalnie. To jest praktykowane normalnie w serwisach. Myjka też jest dobra. Myjkę też używam. Ale wiecie, no myjka to ona jest fajna, jak macie takie układy B G A. No i <laughs> jak je wylutujecie, no to może by się okazać, że już nic z tym nie zrobicie, już tego sprzętu nie wylutujecie, przynajmniej może nie będziecie mieć sprzętu. A tutaj mamy takie zwykłe płytki z dużymi elementami i po prostu ta szczota nam umożliwia dokładnie, żeby wyskrobać to, te naloty. A myjka no nie zawsze to usuwa. Różnie z tym bywa, nie? No i do myjki musicie mieć płyn i tak dalej. A w mojej opinii efekt jest lepszy mechanicznym myciem, takim po prostu, o, coś takiego, taki, to jest pędzel z takiego środka kontakt I P A. No, płytkę myjemy, później płuczemy, wylutujemy przekaźniki i jeszcze raz to wszystko umyjemy. Można by było najpierw wylutować przekaźniki, ale no naprawdę ta woń no jest odrażająca i trzeba to zminimalizować, nie? <laughs> Dla, żebyście po prostu dla własnego komfortu. Jeszcze by ktoś się zastanawiał, no to ta woda, ona przez taki króciutki, no tak naprawdę kontakt, ta elektronika przez taki krótki kontakt z wilgocią, no i się nic nie stanie, no bo tak jak koro-, korozja, która nieraz się tam, no widzicie na płytkach czy coś, na pewno widzieliście, to to nie dzieje się w ciągu, nie wiem, minuty, tylko to trwa wiele dni, zanim ta płytka tak skoroduje. No ładnie nam się to umyło, tam woń zmalała, ale jeszcze jest, więc lecimy dalej. No w ogóle tej woni tu nie da się pozbyć, to nawet choćbyście nie wiadomo jak ją umyli, to ta woń niestety, ale zawsze zostanie.
Dobrze, płytkę mamy już przedmuchaną. No i teraz suszę ją i będę lutował przekaźniki.
Zobaczcie, wylutowałem już dwa przekaźniki, te duże. No i pod przekaźnikami jest to, co się spodziewałem, tego czego się spodziewałem, czyli kompletny gnój, nie?
Wyglądają przekaźniki pod spodem, wszystko skorodowane. Oczywiście to po prostu trzeba, te przekaźniki, one w środku nie są uszkodzone, bo teraz każdy przekaźnik praktycznie, no jeszcze się zdarzają takie, jeszcze takie przekaźniki otwarte, ale no właściwie teraz każdy przekaźnik jest już szczelnie zamknięty, dlatego że no, tego wymagają po prostu europejskie normy i te przekaźniki muszą być stosowane, muszą mieć możliwość zastosowania ich w sprzęcie A G D, dlatego wszystkie są już właściwie teraz robione szczelnie. Więc w środku jest wszystko gitara, trzeba to tylko po prostu umyć. Jeśli chodzi o przekaźniki, te kostki. Tutaj, na tej płycie, będę musiał jeszcze podnieść to, te wszystkie złącza i te małe przekaźniki, które się bardzo ciężko wylutowuje, bo są delikatne. To muszę podnieść koniecznie, dlatego że to jest takie złącze zasilania z takiego wysokim napięciem, nie? dwieście trzydzieści woltów. I tu no nie chcę, żeby się jakieś zwarcie zrobiło, a może tu też być mocznie pod spodem jakieś tam pozostałości. Także działamy dalej. Dobrze, mam wylutowane te małe przekaźniczki i zobaczcie, pod tymi małymi przekaźnikami normalnie gnój. Także wszystko to, co się spodziewałem. I spójrzcie na to. Widzicie? Normalnie gnój. Także lecimy pod kran i czyścimy to dalej. Dobra, mamy płytkę pod kranem. Robimy dokładnie to samo, co i poprzednio, nie? Czyli dajemy gorącą wodę. Skupiamy się na miejscach zalania, nie? Czyli tutaj nie potrzeba lać, ani tutaj nic więcej czyścić. Chciałem jeszcze dodać, że nie myjemy płyt z układami B G A oraz przekaźnikami, które nie są hermetyczne, nie? No teraz się rzadko się spotyka, ale czasem się na płytach trafiają jeszcze takie. Ale rzadko, ja zaraz pokażę Wam na, na ekranie. Dobra, jadę. Jeszcze jedna mała uwaga z mojej strony. Otóż zawsze przed myciem, jak mamy transformator, trzeba go wylutować. Nieważne, czy jest otwarty, czy nie otwarty, zalany, czy nie. Trzeba go wylutować, podobnie jak przekaźniki niehermetyczne, takie jak pokazywałem przed chwilą. Tu widzicie jakąś płytę F A C, która była naprawiana przez inny serwis. Tu jeszcze chcę dodać, że pod tą kostką, tutaj co, podej-, co był, tak jak widziałem, że ten pierwszy pin jest trochę taki skorodowany, no to pod tą kostką też było tutaj podlane, nie? Więc jak widzicie, jak macie zalaną płytę, no to pierwsza sprawa, mycie, konkretne mycie pod kranem, pod wodą i trzeba, i trzeba wylutować, no po prostu nieraz elementy, pod którymi jest korozja, nie? Tak samo jak macie jakieś miejsce zalane, tak jak tutaj przy przekaźnikach, no to na dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent pod przekaźnikami macie sajgon, nie? Tak jak tutaj, wszyscy widzieli. No ładnie nam się umyło. Nie wiem, czy to widzicie. Teraz może zbliżę.
O, ładnie się umyło, już ten Saigon jest y, usunięty. No trzeba zbadać teraz, czy te ścieżki tutaj wszystkie widoczne mają jak swoje przejścia. No i trzeba umyć oczywiście też przekaźniki, nie pod spodem. Dobra, teraz ostatnim etapem takiego mechanicznego oczyszczania tej płytki, no to po prostu trzeba te takie resztki, takie podkorodowania jakimś tam, ja używam takiego małego, cienkiego, płaskiego śrubokręta, żeby to tak delikatnie jeszcze oskrobać, nie? Bo nie wszystko złapiecie tą szczotką, nie? No i teraz jak już to wszystko umyłem, no to muszę obejrzeć płytkę, bo według klienta przekaźniki cykają, a nic się nie działo. No to zaraz zobaczymy, czy wszystkie ścieżki są yy, drożne. Przejrzałem tutaj już ścieżki i widzę, że pomiędzy tą ścieżką, czyli zasilaniem tych przekaźników i tych, widzicie, tutaj jest zasilanie jednej cewki, tutaj drugiej, tu trzeciej i tak dalej, nie? I między tym punktem, jak widać, a pod spodem idzie taka ścieżka i tym powinno być przejście, a przejścia nie ma. Więc te przekaźniki nie mają zasilania, nie? Jeśli chodzi o cewki oczywiście, nie? No i klient mówi, że słyszy cykanie przekaźników, ale nie idzie napięcie na silnik. No bo on słyszy cykanie tych małych przekaźników, które działają, czyli tak naprawdę tego, nawet tego chyba. Trudno mi powiedzieć. Nie no, tego tylko. A te one no nie mogły działać, bo nie, cewka nie ma zasilania. Tu w tym miejscu jest przerwanie. Ja zaraz spróbuję wziąć jakąś lupkę i wam to pokazać. Taką moją, którą używam na co dzień. Bo widać to dosyć dobrze. Dobrze, spróbuję to jakoś pokazać. Nie wiem, czy to widać teraz. Ale tu tak jakby jest tak przeżarta ta miedź. O, może teraz jest taka ostrość dobrze. Widzicie, że tak jakby ten... No nie mam ręki, żeby wam pokazać, ale, ale zrobię jakiś tutaj może rzut ekranu i, i wyjaśnię, o co chodzi. Po prostu jest ten, tak jakby ta ośka tej przelotki jest metaliczna, nie? A dookoła jest taka obwódka, jak tutaj, nie? Metalowa, nie? O. No to ta obwódka metalowa, ona jest całkiem wyżarta i nie styka się z tą ścieżką, która do niej idzie, nie? No po prostu no mocz tutaj był ten mysi, czy tam jakiegoś innego zwierzątka i to po prostu no tak przeżarł, że yy, ta obwódka metalowa, ona po prostu no
całkiem znikła, o tutaj, dookoła tego, tego, widzicie? Czyli ta ścieżka nie ma połączenia z tym trzonkiem, o tutaj. Do naprawy tego, tych ścieżek będzie nam potrzebny taki yy, popularny cienki drucik, który jest nazwany knarem przez niektórych. No jest to taki miedziany drucik, nie? No i teraz tak, widzicie, że tutaj te miejsca już pocynowałem. Mam na myśli o te, to miejsce, to miejsce i to miejsce, nie? I tutaj przerzucę drucik, czyli tutaj go przylutuję i tu wyjadę. I tak samo tu i tu, i tu i tu. Dlatego, że no te wszystkie tutaj te przelotki, no ale są wszystko na słowo honoru, nie? Więc będę musiał tutaj dać tak, żeby było pewnie. No i trzeba będzie sprawdzić jeszcze tą przelotkę tutaj i tą przelotkę, gdyż mogą po prostu nie mieć przejścia, nie? Pozostałe tu już posprawdzałem, tu wszystko jest gitara, więc wygląda na to, że usterka jest tylko tutaj, nie? Druty już siedzą, widzicie? Tu z tej strony to tak wygląda, a z drugiej strony to wygląda o tak. I teraz jak będę lutowywał przekaźniki, no to wszystko naraz złapię. I w ten sposób będziemy mieli pełne, po, pewne połączenie po tej naprawie, nie? Płytka naprawiona, wyczyszczona, prawie nie ma śladów naprawy. Z drugiej strony wygląda w ogóle wszystko w porządku, że tu nigdy nie było żadnego zalania. Tu się świecą takie przebłyski, ale to jest tak jakby światło i na telefonie widać. Normalnie jak się patrzy gołym okiem, no to płytka wygląda zupełnie normalnie.
Jeszcze tu zauważyłem, że jedna z tych złączek żółtych no jest taka skorodowana. Tego klientowi oddam ją jako uszkodzoną, bo ona po prostu w środku może być skorodowana i będzie się to objawiać tym, że płyta co jakiś czas no, będzie tracić ten kontakt przy zmianie temperatur, wilgotności i nie będzie działać. Ja to mam tutaj tą pierwszą z prawej strony, e, tą złączkę, ten bolec taki wystający, wziąłem i oczyściłem dokładnie, więc on jest ok. Natomiast to gniazdo w środku, no ono nie jest do wyczyszczenia, więc dam gościowi nowe.
Dobra, płyta uruchomiona, wstała. Pokazuje E R F zero, no bo wyłączniki krańcowe są niepodłączone. Niestety nie mam takich wyłączników krańcowych, żeby je wpiąć, więc no, nie mogę sprawdzić tej płytki, czy działa. Więc wysyłam do klienta, no i czekam na informację. Była to płyta zalana w jeden z kilku sposobów, czyli mianowicie powierzchniowo przez myszę ze skorodowanymi ścieżkami oraz przylotkami. Natomiast no, w naturze zdarzają się jeszcze cięższe przypadki, mianowicie skorodowane elementy S M D, tak jak ten procesor tutaj widoczny, no i rezystory i tak dalej. No wtedy czas znacznie naprawy się wydłuża, gdyż to po prostu trzeba odbudowywać i no wiele serwisów nie podejmuje nawet tego tematu, nie? Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do kontaktu, współpracy.